Witajcie. Byłem komendantem obozu zagłady. Tak napisała do mnie pewna osoba, która doznała przebudzenia i stała się istotą ludzką, samoświadomą. Otóż ona, istota ta, była hodowcą świń i napisała, że w pewnym momencie dostała olśnienia, że ona jest tak jak komendant obozu koncentracyjnego dla ludzi, gdzie te zwierzęta rodzą się, są zamykane w karcerach, odbierane matką, zamykane w karcerach, bo jak można nazwać betonowy bunkier bez światła słonecznego, bez trawy, bez możliwości bawienia się ze swoimi dziećmi. Znalazła w sobie siłę, aby zakończyć ten proceder i, jak to powiedziała, przestawić się z hodowcy na rolnika. I zaczęła uprawiać ziemię, tak jak rolnik, który, jak sama nazwa wskazuje, pracuje na roli. A hodowca to jest hodowca, nie jest rolnikiem. Mało tego, zaczęła uprawy tak zwane bioekologiczne, czyli <laughs> z mniejszą ilością chemii. I nie stała się żadna katastrofa materialnie, ani ona, ani jej rodzina nie doznały żadnej katastrofy. Z tej działalności się utrzymuje, ma się dobrze, a przede wszystkim mówi, że kładzie się spać z czystym sumieniem i z takim samym czystym sumieniem budzi się, bo Skazywanie na śmierć kogoś jest czymś, co na pewno prędzej czy później odbije się emocjonalną czkawką dla każdej osoby, która stanie się osobą świadomą. Mam również takiego znajomego, który mówi, że jest wegetarianinem, twierdzi, że jest wegetarianinem, że nie je mięsa, a zajmuje się hodowlą kur na jajka, jak on to mówi, to nie zabija tych kur. Rzekomo mają emeryturę dożywotnią, ale to jest dosyć, dosyć duża hodowla. No i pewnego razu na Facebooku kręcił filmik handlowy, marketingowy, gdzie nagrywał się z kogutem i mówi, że poleca do kupna koguty na rosół. Taka jest natura. Więc czar prysł. Wegetarianin to jest osoba etyczna, nie jedząca mięsa ze względów etycznych. A ktoś, kto nie je mięsa z przyczyny zdrowotnych, nie jest wegetarianinem. Tak samo Hitler nie jadł mięsa. Nie był wegetarianinem, tylko nie jadł z przyczyn zdrowotnych. I to też pewnych rodzajów, tylko z tego co wiem, bo lekarz mu tak zalecił. Zresztą jego cała świta, prócz chyba Himmlera, jak się nie mylę, nie jedli ze względów zdrowotnych, wiedząc, jakie to jest trujące dla organizmu. I ten kolega powiedział, że nawet w tych komentarzach na Facebooku, jak wrzucił ten filmik, tam się ktoś do niego odezwał, że to przecież jest jednak skazywanie na śmierć. A on tam napisał, że to jest natura, że to jest normalne, bo to jest natura. Nie, w naturze kury nie są w hodowlach, nie jest im kradzione jajko co dnia i nie są skazywane na śmierć, tylko giną ze starości bądź urazów, bądź przez drapieżnika zjedzone. Hodowca skazuje zwierzęta na śmierć. Tu nie ma żadnej <laughs> naturalnej czynności.
To, że on nie hoduje rzekomo tych kur na mięso, to nie znaczy, że kogutów, które są w takiej hodowli na jajka produktem ubocznym, nie przeznacza na tą śmierć. Cieszy mnie to, że ta osoba przestała hodować te świnie i zdała sobie sprawę, jakie zło generuje i te zło jej się po prostu wróci do niej. Czy to w chorobach, jeżeli będzie jadła te zwłoki zwierzęce, czy w przedwczesnej śmierci, czy w nieszczęściach w związku, czy nieszczęścia w dzieci. Po prostu ludzie nie wiedzą, że generując zło i cierpienie, te cierpienie się do nich przykleja i potem oni sami muszą to cierpienie jak gdyby przepracować, czyli jako wysyłasz, tako dostajesz z powrotem. I dopóki ludzie zadają cierpienie innym istotom, czyli zwierzętom, dopóty nie będzie pokoju i szczęścia na świecie, bo zabijając, jedząc zwierzęta, przyzwalamy na takie same traktowanie nas przez innych. Więc cieszy to, że takich osób jest coraz więcej. Również jakaś pani do mnie napisała na Messengerze, że bardzo mi jest wdzięczna, ponieważ jej 15-letni syn jadł mięso, twierdził, że potrzebuje do ćwiczeń i do tego, żeby mieć siłę. Ona napisała, że pokazała mu mój profil i on przestał <laughs> jeść. Tak jak ja polecam, jadł więcej strączków, ćwiczył na siłowni. No i ani nie zachorował, ani się nie skończył świat, tylko wszystko jest naturalne. No tak jak ja naturalnie nie jem już ponad 20 lat mięsa i mam te 105 kilo wagi, ćwiczę na siłowni, jeżdżę na rowerze, <laughs> nie choruję, <laughs> mając tyle lat, ile mam. Nawet nie przypuszczałem, będąc 20-latkiem, że tyle dożyję. No i to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za uwagę.